Witam z lasu, dzień dobry. Kiedyś jak byłam mała, marzyłam o kwiatach w tym lesie i było to absolutnie niemożliwe, gdyż skarpa za mną była całkowicie piaszczysta. Jak tylko znalazłam jakiegoś kwiatka nad wodą, przynosiłam go tutaj, żeby go zakopać. Niestety, no, w tym piachu nic nie chciało rosnąć. Później właśnie te funkie, te liście przepiękne posadziła moja mama. Dziś właśnie cieszę się ich kwiatami. Ja absolutnie zostawiam je, dopóki nie przekwitną. Zobaczcie, jak cieszą się nimi nasi przyjaciele, bąki i pszczoły. Zobaczcie też, jak tworzą za mną piękną, kwitnącą aleję i jak fantastyczne są one na obwódki w cieniu. Najpierw był planowany też okres kwitnienia róż, a później hortensji. Natomiast ten rok jest tak wyjątkowy, że wszystko się złączyło, a nie mamy jeszcze nawet tak naprawdę <laughs> początku wakacji, dopiero dwudziestego drugiego czerwca. Tutaj jest róża Gran Duc Jean. Czytam, to znaczy mówię tak, jak się pisze specjalnie, żebyście mogli w razie czego skorzystać. Ona się świetnie sprawdza również w mieście w półcieniu, jak i tutaj. Również wspaniale kwitnie. Te kwiaty będą już przekwitać, a tam już zawiązała pączki. Dużo rodzajów różnych hortensji. Myślę, że spróbuję je od, dla Was odnaleźć. Jak rozkwitną, zrobię taki film. Natomiast tutaj jest jedna hortensja, która jest jeszcze z sadzonki, którą sadziła moja babcia w latach osiemdziesiątych. Jest ona y, po prostu metodą odkładkową. Tutaj przez, zrobiona sadzonka jest tutaj przesadzona. Koniecznie muszę opowiedzieć Wam o tej niesamowitej róży miniaturowej, ponieważ żadna fejry, żadne inne znane róże miniaturowe nigdy nie dawały rady w półcieniu, w cieniu. Miałam ich wiele, wiele próbowałam, a tutaj po prostu poszłam do sklepu i zobaczyłam różę na zdjęciu i kupiłam Dosłownie dwa krzaczki na to miejsce, żeby spróbować, czy faktycznie zakwitnie. Róża miała opinię, że kwitnie przez całe lato, że przez całe lato tłoczy kwiaty. Tak, także uznałam, że być może jest to dobra róża, żeby spróbować, czy będzie kwitła również w półcieniu, jeżeli ona jest taka chętna do kwitnienia. Tak naprawdę, tak jak widzicie ją teraz, ona kwitnie nieprzerwanie przez całe lato, więc pojechałam do tego sklepu w kolejnym roku. Kupiłam te róże również na front do miasta. Niestety nie jestem zadowolona z klematisów Arabella, wszystkie mi tutaj wyginęły. Tutaj też jest taki klematis, który powinien zakwitać. Niestety nie zakwita. Natomiast niesamowite chmurki tworzą klematisy takie jak Justa. Zobaczcie, jakie piękne. Udało mi się kupić również lilie, które w sposób idealny łączą się z tym klematisem Solina. Zaraz Wam pokażę, jak to pięknie wygląda. Naprawdę lilie przy drzewach w lesie i to jeszcze w połączeniu z klematisem. Cudowne, cudowne. Starałam się też unikać żółtego koloru w ogrodzie. Niestety yy, zaufanie do producenta firmy Benek okropnie spadło, bo nie tylko pomyłki yy, w tulipanach, teraz pomyłki w kolorach lilii. Jest to przykre, że coś sobie planujemy, a potem wyskakują takie y, niespodzianki i myślę, że to już jest y, nieprzypadkowe, tylko tak ta firma ma, należy o tym mówić. Y, firmy Benex X, tak? Nie Benek, tylko Benex X na końcu. Y, aczkolwiek ten żółty wygląda ładnie. No nie było to moim zamiarem, zamysłem i bardziej chciałam mieć tutaj większą harmonię, a mam jakby taki mocny żółty, energetyzujący. I w sumie dobrze, że wsadziłam te róże, to znaczy te lilie akurat w miejscu tutaj przy róży. Róża Apricola. Przepięknie wygląda w tej zieleni tutaj.
Jest wręcz taka odbijająca to światło. No naprawdę rzuca się w oczy z tarasu, taka ten refleks. Później jak przekwita, to też przekwita w bardzo ładny sposób. Zobaczcie. Sama się oczyszcza. Tu się dzieje, ile tego tutaj jest na tej róży. A tutaj róża jasmina, która już przekwita. I ona faktycznie na tym płocie również tworzy no taką chmurkę różową, którą widać z daleka. Gebruder Grimm, i pomimo tego, że jej pęd po prostu się położył, tak ona się fajnie komponuje tutaj z jeszcze nierozkwitniętą hortensją. Chmurka, która tutaj najbardziej okazale kwitnie, zakwitła, i to jest Prince Charles. Charles. I to jest z takiej, z takiej późnej grupy. I on ma takie malutkie te kwiatki, ale zobaczcie, jak liczne. Wspaniale. Mam Annabelle różową i powiem Wam, że nie jestem z niej zadowolona. Chyba już wolałabym mieć po prostu Annabelle białą albo jakiś inny kolor hortensji. No tutaj ta hortensja wspaniale zakwitła. I na pewno w tym roku to, co stosowałam do hortensji, do zakwaszania gleby, zadziałało, bo nawet te hortensje, z którymi był wieczny problem, mają takie niebieskawe odcienie kwiatów, o które mi chodziło. Te kolory się zmieniają, na przykład zobaczcie tutaj ten jeden pąk taki wchodzący w niebieski, drugi różowy. Cudownie to wygląda. No oczywiście mam też hortensje malinowe, które nie zmienią swoich kolorów, ale naprawdę hortensje w lesie to jest coś cudownego. A tutaj mam nadzieję, że będzie bujnie kwitła i rosła róża Laguna. No niestety, to jest jej drugi, bo nie w zeszłym roku, tylko jeszcze dwa lata temu sadziłam, czyli tak naprawdę trzeci sezon. I ona jest bardzo, bardzo słabiutka.